Ty jesteś Chrystus, ja jestem Chrystus, którego prześladujesz. Prześladowany Chrystus, który ostatecznie upomina się o swoje i, i w sumie w taki sposób no, niewiarygodny, o którym święty Paweł aż musiał chyba cztery razy napisać. W ogóle w Piśmie Świętym jest wzmianka o tym wydarzeniu. Żeby się działo ostatecznie to, co Pan Bóg dla nas chce, chociaż my mamy sobie zupełnie inne tego wizje. I żeby w tej całej logice nie zgubić się, w tej logice, logice Bożych działań, no warto czasu do czasu powiedzieć o tym, co bym określił jako poczucie zadziwienia. A ten termin przytaczam, on gdzieś tam funkcjonuje w różnych tekstach, ale przytaczam go, bo uderzył mnie w ustach naszego opata prezesa jeszcze poprzedniego, znanego tutaj niektórym, ojciec Celestyn Callan, taki właśnie Irlandczyk, który mówił też po francusku. On już ma osiemdziesiąt parę lat, cierpi tam jakieś ma choroby, ale, ale sobie dożywa swoich dni w opactwie naszym w Glenstal. I on, pamiętam, kiedy był u nas, wtedy pierwszy raz widziałem w ogóle opata prezesa, to użył takiego sformułowania, życząc nam, już nie pamiętam przy jakiej okazji, żebyśmy między innymi zachowali poczucie zadziwienia. I użył tam słowa, które po angielsku również oznacza cud. To akurat ten język ma parę synonimów na te, na te słowa. Poczucie zadziwienia, czyli poczucie cudu. Przyznam, wtedy byłem o tyle tym zaskoczony, że, że nigdy żaden ksiądz mi nie mówił o czymś takim. I w, nie wiem, w, w przepowiadaniu, w, w duszpasterstwie raczej jakoś yy, daleko się odeszło od, od tego, czym jest piękno, czym jest poezja, czym jest właśnie zadziwienie. Niektórzy księża próbują teraz, ale bardziej to się sprowadza do takiej autopromocji różnych poetów, którzy później swoje wiersze tam sprzedają czy zachwalają. Siostra, o której mówię, zmarła dwa lata temu. Będzie w najbliższym tygodniu zresztą rocznica druga jej śmierci. trzydziestego pierwszego stycznia roku dwa tysiące jedenastego. Urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Łatwo policzyć, że dożyła pięknego wieku, czego życzę tutaj siostrom. <clears throat> Wstąpiła akurat w wieku trzydziestu lat do klasztoru.
Nazywała się Walter, była córką jednego z wybitniejszych takich literatów, literaturoznawców Szwajcarii, Otto Waltera. Zresztą jej brat również był, zajmował się literaturą i wydała pod koniec życia taką rozmowę z nim. Zresztą w jednym z wierszy, które będę próbował przytoczyć, też jest mowa o jej bracie. Cóż takiego wartościowego jest w tym, że jakaś siostra pisze wiersze. Być może tutaj niektóre siostry, może nawet wszystkie coś piszą i czekają, aż po śmierci odkryje się spuściznę w szufladzie i będą siostry słynne na cały świat. Zostawmy to Panu Bogu. Ja bym powiedział może tak przy okazji dzisiejszego święta, warto pisać. Nie tylko dla celów, nie wiem, jakichś terapeutycznych czy różnych innych celów, nazwijmy to hamowania swoich emocji. Mężczyźni to akurat mają, mają dużo łatwiej. To się nazywa też grafomania, że ktoś musi pisać, prawda? I, i, i nie może nie pisać. Niektórzy nawet lectio divina od, odprawiają właśnie pisząc książki, więc y, był taki jeden ojciec, zmarł nieco lat temu, znany, tutaj nie będę wymieniał go też. To y, może nie o to chodzi. To, że się pisze, to, to jest może jakaś pochodna. Najważniejsze, to co chciałem zaproponować, to jest właśnie to poczucie zachwytu, jakiejś niepowtarzalności chwili, niepowtarzalności codzienności, do której może się przyzwyczajamy i która już nas nie bawi, nie jest naszą radością. A przecież gdzie jak gdzie, ale w tradycji mniszej, w tradycji benedyktyńskiej właśnie celebrowanie codzienności w, tym, w tych naszych zwyczajach, które oczywiście to już inna sprawa, co się z nimi dzieje, jak się je pragmatyzuje, jak się na skróty próbuje stwierdzić, że to już muzeum, to, to skansen, nie ma, nie ma co w to wchodzić. Oczywiście czas pokaże, w którą stronę pójdziemy i co zostanie z naszej tradycji. Ale póki co warto mieć taką świadomość, że to nie przypadek. I to, że jest akurat taki, a nie inny wystrój klasztoru, że wiszą takie, a nie inne obrazy jeszcze w tym kla- w klasztorze to jest, bo i tak się dzisiaj dzieje, że, że brak wyczucia piękna, brak wrażliwości do nas zalewa, wypukuje. I, i stąd akurat w tym miejscu yy, Takie słowa chyba mogą paść i powinny. I ta wrażliwość to jest tak naprawdę kultura naszej codzienności, kultura naszych relacji. Powiem więcej, to jest kultura naszego bycia ze sobą. Siostra Sylwia Walter żyła za klauzurą, tak jak, tak jak tutaj siostry żyją. I niesamowite, że właśnie w tym ograniczeniu z jednej strony doznawała owszem bólu. Pojawiają się takie momenty w wierszach z tomiku, który chcę przywołać, zaraz o nim powiem. Zmagała się z tą swoją wrażliwością, z różnymi wspomnieniami ze świata, kto ich nie ma, prawda, jakieś różne pokusy, taki się pojawia tam Jose, jakiś jej pewno tam, które, któremu złamała serce, jakieś wspaniałe pejzaże. Ale z drugiej strony wybór i przekonanie, że tu jest coś więcej, ten motyw się pojawi. Walka o sens tego życia ograniczonego. Tomik, który chciałbym tak sygnalnie zaprezentować, bo to jest taka tylko próbka, ma bardzo znamienny tytuł, właśnie nawiązujący do tej sytuacji mniszki. Taniec posłuszeństwa albo Słomiana mata. Taniec posłuszeństwa, czyli to, co jest w poezji podstawowym budulcem, gra sprzeczności. Poeta to jest ktoś, kto po pierwsze potrafi dostrzegać w różnych miejscach piękno. Poeta potrafi, to mi kiedyś, pamiętam, tato powiedział, tak się bardzo jakoś z tym, z tym określeniem zżyłem, że właśnie poeta patrzy, nie wiem, na słońce, na, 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 na drzewo i widzi coś więcej, widzi głębiej. Jak to opisze, no to właśnie niby to drzewo wszyscy widzą, ale nie widzą tak jak poeta. Ja bym to jeszcze dopowiedział dalej. Pamiętamy wizję opisaną przez świętego Grzegorza. Święty Benedykt widzący świat w promieniu słońca. I się rzeczywiście mówi o, o arcydziełach, że są jakimś ujęciem wszystkiego. To jest jakaś synteza. Nawet drobny szczegół jakiejś gotyckiej katedry, czy, czy jakiś, jakaś miniatura w, w starym kodeksie jest sama w sobie uniwersum i tam mamy cały świat. Oczywiście to jest w najwyższej miarze sztuka, ale, ale o to chodzi. I podobnie w życiu to jest też ten obszar, gdzie wchodzimy niepostrzeżenie w przestrzeń mistyki. Podobnie w życiu, chociaż to są To są momenty ulotne, ale, ale być może każda z sióstr doświadczyła jakichś chwil, kiedy zawiera się w nich czyjeś życie albo jakiś jest zaznaczony przełom. Wierny tej zasadzie zdaję sobie sprawę, jak bardzo dużym gwałtem i nietaktem jest robienie zdjęć w ogóle gdziekolwiek, bo się zabija tą chwilę, prawda? Człowiek próbuje wykraść. Oczywiście mamy do tego prawo i to jest fajne, bo być może się dzielimy tymi chwilami, ale, ale nie da się przeżyć chwili właśnie poza nią. Ale taką chwilę pamiętam, do której też się w sumie, no jakby nie było, wypadało mi przygotować, jak ojciec Adam przestał być opatem. I byłem wtedy na tych wyborach, już pomijając, bo tam wiadomo, się przysięgę składa na Ewangelię, ale chcę powiedzieć jeden moment, który, który mi zostanie do końca życia. Moment, kiedy następca ojca Adama wybrany przyjmuje wybór i ojciec Adam wtedy wstaje ze swojego miejsca opackiego, zdejmuje krzyż, całuje i owemu opatowi prezesowi Kalenowi kładzie go na stole, tudzież pierścień. Taki moment, można powiedzieć, wyreżyserowany. Jakiś przełom. Szok. Opat też wszyscy w ogóle nas za, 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 za nie mówili. Opat prezes właśnie powiedział tak, nie jest to łatwe. Ale są takie gesty, prawda? One mają rozmaity ciężar gatunkowy, tym niemniej wrażliwość na to. Spojrzenie, drżenie warg, nieraz zamilknięcie, nawet jak wygląda czyjaś twarz, oczy, czy, czy właśnie to, to wszystko, tembr głosu. Jesteśmy tak naprawdę, no, z jednej strony na scenie, to prawda, ale z drugiej strony też piszemy jakiś, jakiś dramat, to co się dzieje między nami, co pozostanie być może w opowieściach, a jak powstawały przecież apoftegmaty, dokładnie tak. To były poszczególne wydarzenia, nawet bez słów, albo jedno słowo. Siostra Silja Walter, tak to jej zostało od Pana Boga chyba zadane. Zapisała nieco z tych momentów. Być może po to, żeby nas nauczyć wrażliwości, bo nie wszystko się da zapisać, nie da się. Ważne, żeby żyć, bo co z tego, jak to pisało, prawda, wieszcz, w słowach tylko chęć widzim, w działaniu potęgę.
Trudniej dzień dobrze przeżyć, niż napisać księgę. To wszystkim siostrom, które mają jakieś kompleksy, że nie piszą, a faceci piszą książki, publikują i tak dalej. Niech oni przeżyją. Nie będę więcej mówił, żeby już dobrze dzień. I teraz mamy tutaj akurat Pan Bóg, to, to nie jest tak wszystko czarno-białe, że, że czasami Pan Bóg pozwala komuś pisać, żeby innym się łatwiej żyło, żeby innym się żyło głębiej. To nie znaczy, że wszyscy mają pisać, ale co nie znaczy też, że wszyscy nie mogą pisać, więc to zostawmy otwarte. Wiersz taki, który akurat nie jest tego zbioru, ale bardzo jest taki, taki, taki klauzurowy i który ukazuje to, co powiedziałem, próbowałem powiedzieć. Znalazłam wyspę, miejsce, gdzie słowo, niebo i świat utrzymuje przy życiu. Spada z nieba, wznosi się z głębin. Niebo i świat są teraz we mnie złączone. Znalazłam swoją wyspę. Synteza. Cały świat w promieniu słońca, we mnie, w moim sercu, przy Panu Jezusie, dla którego tutaj się w tej klauzurze każda z sióstr dobrowolnie dała zamknąć. To jest takie niesamowite. Zresztą mówi się, każdy artysta to jest ktoś, kto odciska swoje piętno, kto przekazuje właściwą, jedyną dla siebie optykę widzenia świata i po to jest potrzebny. W tym sensie każdy z nas jest potrzebny we wspólnocie, żeby dać swój styl, swoje piętno odcisnąć tam, gdzie to jest potrzebne. I to też jest dla nas bardzo ważne zadanie formacyjne, ponieważ dzisiaj żyjemy między takimi dwoma krańcowościami, a dzisiejszy świat się bardzo lubi polaryzować i, i wszelkie ekstrema są wręcz w modzie. Jedna polaryzacja, jeden biegun to jest <clears throat> takie wyrównanie, uniformizacja, że wszyscy są właśnie równiutko, tak, prawda? I, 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 i w zachowaniu, i w śpiewaniu, i w chodzeniu, i, prawda, no, ołowiane żołnierzyki niemalże. Stoją właśnie siostrzyczki i się równo skłaniają. Wiemy, że tak się nie da. No więc drugie, drugi kraniec łatwo się domyśleć, no to jest, każdy jest zupełnie inny, hulaj dusza bez kontru. To widać w niektórych klasztorach męskich, że mają nie tylko różnokolorowe buciki spod habitów, tam gdzie można coś pokazać, ale jeszcze nawet różne sznurówki w jednym bucie taka, w drugim taka i, i, i różne jeszcze tutaj sobie dziwne rzeczy, tutaj kolczyk, prawda, niemalże tam. Czyli, czyli chce być kimś, indywidualność.
Chodzi o, o to, co jest w środku. O właściwą miarę, o królewską miarę piękna i stylu. Artysta, żeby się wyrazić, musi, potrzebuje stylu. I też właśnie dzięki temu, że mamy pewien styl, możemy wyrazić to, co jest nasze. Jeżeli ktoś uważa, że się wyrazi bez niczego, to jest w wielkim błędzie. To będzie jedynie jakaś neuroza w ostatecznym rozrachunku. Potrzebujemy właśnie stylu, potrzebujemy zasad, zwyczajów, po to, żeby tchnąć w nie ducha. Ojciec Salman, który też pamiętam tutaj lat temu, ho, ho, już ponad siedem, kiedyś produkował, on bardzo wyraźnie o tym pisze. On to nazywa nawet tak, chrześcijaństwo jako styl. I ferment w tym chrześcijaństwie, życie, tradycja monastyczna benedyktyńska, właśnie jako bardzo przejrzysty styl. I to widać, czy ktoś rzeczywiście przyswoił sobie i jest mnichem, czy, czy mniszką. I nie jest to sztuczne, on to ma po prostu we krwi. I jest to jego, robi to z urokiem. I to zachwyca. No tak jak widać, prawda, że, że nie wiem, mistrz, nie wiem, Rembrandt, Rafael świetnie zna zasady a tego stylu, który uprawiał, czy jakiś anonimowy mistrz gotyku. A z drugiej strony jest to jego synteza. Całe życie człowiek to wykuwa i potem widzimy, jak ktoś umiera, jak ktoś nawet mówi, jak się z nim rozmawia. I to, to promieniuje, ta synteza. Już nie będę tego teologicznie rozwijał, to taki sygnał. Bo jeżeli nie, no to mamy, prawda, kogoś, kto udaje, ma dwa życia. I, i prawda, pięknie się modli, rączki złożone, a za chwilę jak coś powie, to, to już nie można zasnąć potem. Albo jak coś zrobi, to też komuś e, niszczy życie. No tak to niestety bywa. I to jest, że tak powiem, wliczone w grę. Pan Bóg sobie poradzi, ale z drugiej strony właśnie chce, żeby jednak też mu pomóc. I co dla świata dzisiaj będzie bardziej przemawiające jak właśnie autentyczność. To powiedział ojciec Michael Casey.
Jak się wiele możemy nauczyć od dzisiejszego świata tej mocy indywidualności, prawda? Że dzisiaj się już nie patrzy tam na autorytety, na tytuły, ktoś musi coś sobą reprezentować. Oczywiście w karykaturze to są celebryci, którzy głupie rzeczy robią, żeby zwrócić na siebie uwagę, ale mają pomysł, coś chcą przekazać. I my też, jeżeli znajdziemy nasz skarb Pana Jezusa, nasz osobisty do Niego jakiś kontakt, kanał, to wtedy promieniejemy. I nawet we wspólnocie nie potrzeba iść na świat. Tu się zaczyna coś dziać niesamowitego. Siostra Silia ten swój tom, o którym mówiłem, tak naprawdę oparła o jeden kawałeczek wersetu z Księgi Ozeasza. To jest dość drastyczny fragment, ale takie jest życie. Jak sięgamy głębiej, to przenikamy też rozmaite sprawy, od których chcemy uciec. I my próbujemy sobie tak wszystko wypudrować, żeby było pięknie, ale nie dotykamy brudów. Jak ktoś dotknie tej prawdy o nas, to jest wielki krzyk i wielka obraza. I wychodzi wtedy, kim kto jest, prawda? Tutaj nam chodzi o taką głębię, że taką bardzo, jak to mieli starożytni mnisi, że człowiek jest no właśnie nie, niewzruszony, jest pełen spokoju, nawet jak go gdzieś tam ktoś mu dojdzie, on nie ma nic do czego, czego się by wstydził, prawda? Jest wszystko u Pana. To jest Księga Ozeasza i z pierwszego rozdziału trzeci werset. A zaczyna się historia w wersecie drugim. Kiedy Pan, rozpoczynając przemawiać przez Ozeasza, rzekł do niego: idź, a weź sobie za żonę kobietę, która uprawia nierząd, i bądź ojcem dzieci nierządu. Kraj bowiem uprawiając nierząd odwraca się od Pana. Poszedł więc i wziął za żonę Gomer, córkę Diblaima. Proszę zwrócić uwagę, jak bardzo tu się za, zaczepia sprawa Boga z narodem niewiernym. Ta sprawa cały czas trwa, to jest jakiś dramat. Zresztą tak to opisują teologowie niektórzy. Boga i ludzkiej wolności, i odrzucenia przez człowieka Boga, ale Bóg nie daje za wygraną. I Stary Testament to jest wielka historia, wielka temu opowieść. I Pan Bóg teraz proroka bierze, może być każdą z tutaj sióstr też, chce zaangażować w to, bo potrzebuje pomocników na ziemi, bo po to też my jesteśmy, po to Go kochamy. Jeżeli Go kochamy, to mamy iść i, i o Nim świadczyć. Właśnie w ten sposób, żeby też włączyć nas w to swoje rozdarcie. I to są nasze rozmaite komplikacje, niewierności. Nawet to, że wśród nas są trudne siostry, są różne sytuacje, których nie pojmujemy. Nie Boże sytuacje.
To można powiedzieć, że właśnie wtedy Pan Bóg jest szczególnie bliżej, bo włącza nas w to swoje staranie się o człowieka. I siostra Silja pisze wprost tak. Gomer to wszyscy. Wszyscy są Gomer. Też jestem Gomer, córką Diblaima. Mniszka jest zawsze Gomer. Lecz Gomer musi powrócić do swego pierwszego męża. Mniszka zawsze wraca do domu. To też taka praktyczna yy, uwaga. Bardzo, yy, bardzo mocne i prawdziwe słowa, sięgające, jak to pisze autor listu do Hebrajczyków, właśnie ten samego rdzenia rozdzielające stawy od szpiku, prawda, i przenikające. I oto drugi wiersz. Pewnego popołudnia, pomimo klauzury Bogiem ujęta najpierw zatem raz tylko nocą, znowu statki, Boże Narodzenie w klauzurze. Gomer wygrywa Gloria na samej słomce. Jakieś odpryski tęsknot, wspomnień i ten trud klauzury, tęsknota i wierność. Musisz do niczyjego kraju, Gomer, rzekł Bóg pewnego popołudnia. Na moście łódek. Także już nic nie przejdzie. Nie, nic już nie przejdzie, myśli Gomer. Lecz słodko śpiewające statki i Jose. Te statki to jest takie wspomnienie, jak i fantazja obrazów minionych, zupełnie różnych, kolorowych, dynamicznych, zupełnie innych niż szare życie w klauzurze. Jose to pewna jakaś miłość, coś, co gdzieś tam w sercu jeszcze pozostaje. Mimo wszystko, do niczyjego kraju, niczyj kraj, pole pokrzywy pomiędzy listwami, dzikie rumianki ku słupom z przewodami, wrony w deszczu, powiemy dzisiaj w śniegu, już bez bluesa, klauzura. Za ogrodzeniem, wciąż klauzura. Tam się widzi, kim się jest. Mniszka to Gomer w niczyim kraju. Siedzi tam mocno, pomiędzy zasuwą i kratą. Jestem Gomer. Popatrzmy, ta Gomer też została wyrwana i tam miała poślubić. Chociaż to nie była jej akurat specjalność proroka i urodzić mu dziecko. Obcość, która jest zadaniem danym od Boga. W klauzurze, pisze dalej siostra Cecilia, ma się twardą białą chustę wokół głowy. Najpierw. I drzewa nie śpiewają też już więcej. Chciałabym memu małemu bratu powiedzieć, jest coś za tym. Rozumiesz? Właśnie ten motyw, że jest coś poza tym. Nienazwanie, bo jak dotykamy tajemnicy, dotykamy samego Boga, to głupio tak mówić. I też właśnie to poczucie zachwycenia jest moim zdaniem ważną dzisiaj szkołą mówienia, czy raczej pewnej ostrożności w mówieniu o Panu Boga. Ona jest bardzo charakterystyczna dla benedyktynów. Jak to łatwo się szasta różni księża, zakonnicy właśnie o miłości, o Panu Bogu, o oddaniu i tak dalej. Nie da się tego wypowiedzieć, co jest istotą. I po to są te wydarzenia niewypowiedziane. Można próbować jakąś w poezji dotknąć, coś zasygnalizować, bo jest coś poza. Tajemnica, którą każdy osobiście musi przeżyć i, i jej nie wyrazi, bo ona przekracza nasze miary ludzkich e, słów, pojęć. Poza koszami z bielizną i antyfonarzami i poza dogmatyką. Poza tym tam jest coś. Poza procesjami przez miliony krużganek i poza całym, poza tym. I wreszcie na koniec, tak eschatologicznie, to uwrażliwienie na, na chwilę jest też bardzo piękną szkołą oswajania się z przemijaniem. Tylko wrażliwy człowiek właśnie potrafi dostrzec, jak właśnie gaśnie dzień, jak pory roku się zmieniają, ale z drugiej strony też jak się starzejemy, jak drzewa rosną, jak pewne sytuacje odchodzą, sprawność odchodzi i, i tak dalej. Bardzo na to wrażliwi są zresztą Japończycy, cała jest taka kultura w tradycji zen przemijania, to, to jest przejmujące. Nam się wydaje, że, że, że tak wszystko hura, łatwo, wieczna młodość, zmartwychwstanie. Musi być ten moment obumarcia. Im dogłębniej go przeżyjemy, tym później większa radość poranka zmartwychwstania. A tak naprawdę po to człowiek w to przemijanie wchodzi, właśnie słuchanie zegaru, który bije, prawda? Słychać też i, i nawet gasnący, powiedział właśnie dzień, wieczór, głosy z zewnątrz, też to jest jakaś, jakaś e, muzyka, jakaś e, Symfonia życia, pamiętam, kiedy w nowicjacie mieliśmy ćwiczenia w kaplicy, znaczy tam była, to była chyba już adoracja po południu. Był taki kogut gdzieś tam u, u, u sąsiadów i właśnie o godzinie, to była godzina tam gdzieś chyba szósta, miał taki, taki bardzo ciekawy zaśpiew. Uhu, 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 jakoś tak, już nie wiem, taka, taki był motyw. Ta-tan, taran. Jakoś tak to... I to tak, tak przejmujące. To widać, że to kogut, ale, ale to było takie inne. No i rzeczywiście pamiętam, to przez tam parę miesięcy było. Potem go pewno zarżnęli. Już nie ma tego koguta. Przemijanie. Nie przemina, nie przemija natomiast taki samochodzik, co jeździ po całej Polsce. Tam, patan, tan, tan, taran, tan. Lody. Ta, tan, tan. I też właśnie popołudnie, prawda, nie wiem, czerwiec, lipiec, prawda, wszyscy tam gdzieś plażują tego. W kaplicy człowiek siedzi przed Panem Jezusem, tak jak tu siostry też tam jakieś odgłosy z miasta, z fontanny, a my wiernie przed Panem Jezusem. I te wszystkie głosy, one tak nas mogą trochę denerwować. Ale jak się popatrzy z perspektywy kilku lat, prawda, to już tych głosów nie ma, to są inni ludzie. I tak pisze siostra Sylia. Wieża i młyn. Wszystko. Ogród ziołowy, drzewo pigwowe i gęsiarnia. Wszystko się rozsypie i zniknie, kiedy nastąpi wybuch. Chodzi tutaj o paruzję. Muszę jedynie mieć cierpliwość, na pewno. Pachną lilie tak mocno w celi. Nocą. Kameduła kiedyś był taki program, opowiadał swój poranek. Wiedział wszystkie, gdzie które ptaki, o której godzinie tam rano, w poranek jakiś taki kwietniowy czy majowy śpiewają. Powiem tylko, że pomocą, ogrodem, w którym się tego uczymy, jest i Biblia. Wiele scen z naszego życia jest już w Biblii. Odczytywanie, przenoszenie tej lekcji diviny na naszą rzeczywistość. To, to właśnie to robiła siostra Sylia Walter. Z tego jednego zdania o tej Gomer nagle roz, rozśpiewała taki poemat. A druga rzecz to jest liturgia, śpiew, gesty. To wszystko też powinno być już nie, nie, nie powieścią, poematem, takim eposem. I tego życzę, żeby, żeby, żeby to nasze życie w klauzurze było pokojem i wtedy, jak to znajdziemy, ten skarb, to cały świat yy, zbawimy.